Hej, ja nazywam się Kacper Czachor, witajcie serdecznie w pierwszym premierowym odcinku Uniwerek Show. Jeśli to oglądacie, to znaczy, że się udało i nasz program trafił do emisji. A zatem, nie przedłużając, przechodzimy do rozmowy. Nigdzie się nie ruszajcie. Moim pierwszym historycznym gościem jest twórca internetowy, influencer, fotograf. Na swoim kanale Imponderabilia udowadnia, że nawet kilkugodzinne rozmowy nie muszą być wcale nudne. Co więcej, mogą wciągnąć odbiorcę na dobre, bo są dobre. Karol Paciorek, moi drodzy. Karol Paciorek.
Dzień dobry.
No, cześć Karolu. Ojejku. Dzięki za zaproszenie, bardzo miło Cię widzieć. Wyglądasz świeżo.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Co u Ciebie słychać? Jak się czujesz?
Czuję się, jakbym chciał być teraz na studiach i móc robić takie rzeczy, kiedy byłem na studiach. Byłem za bardzo zajęty piciem. Chyba kiedy byłem na swoich studiach, nie było takich opcji. Naprawdę, to nie jest żart zupełnie, to nie jest, wiesz, zagrany na potrzeby, ojejku, jak to fajnie macie i w ogóle.
Nie ćwiczyliśmy tego.
Nie, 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 broń Boże, to ja nie chcę tutaj się podlizywać, ja naprawdę nie miałem takich możliwości na studiach. W ogóle.
Bo teraz masz kontakt ze studentami, bo jesteś wykładowcą.
Tak. Aha.
I...
Jestem wykładowcą. Nikt w to nie może uwierzyć.
Nikt to uwierzy.
Najbardziej studenci.
Jak się czujesz ze studentami? Jak się czujesz w tej... Jako z drugiej strony barykady?
Mam 33 lata, więc dla mnie wyrobienie sobie jakiegokolwiek, próba wyrobienia jakiegokolwiek autorytetu u osób, które nie są tak dużo młodsze ode mnie, bo na zaocznych studiach mam studentów, którzy mają po 25 i więcej lat, więc wydaje mi się, że to jest największy problem i mam nadzieję, że nikt z nich tego nie będzie oglądał, bo prawdopodobnie to się odbije, a sesja za chwilę.
Okej.
Bo ja ich normalnie egzaminuję, mają, znaczy nie mają egzaminu, nie mają zaliczenia, ale no.
Aha, nie mają egzaminu, nie mają zaliczenia, ale ich egzaminujesz.
Nie mają egzaminu. Znaczy egzaminuję ich, no bo sprawdzam pracę, które mi nadsyłają.
Mhm. Pracę, okej.
Yep.
A jesteś surowy?
Bardzo.
<laughs> Tak mi się wydawało właśnie.
Strasznie surowy.
Tak mi się wydawało. Powiedz mi proszę, jak było ostatnio w Portugalii? Bo z tego co kojarzę, niedawno byłeś. Widziałem też film na kanale Nienasyceni. To było z tego wyjazdu?
Tak. Tak.
Z Pauliną Lis, Lisie Piekło.
Tak było.
Jedliście.
Ja kocham Portugalię.
Mhm.
To jest tak, że Im więcej się, takie mam wrażenie przynajmniej, że im więcej się jeździ po świecie, do różnych krajów, to ja przynajmniej zaczynam sobie wyrabiać takie myślenie, ono, no, mój? Nie działa mikrofon? O, spokocini.
Aha.
Spoko, spoko.
Bo obcierał i tak
No właśnie o to chodziło, niestety on. Ta koszulka nie jest najbardziej chyba fortunna jednak do mikrofonu, ale spokojnie. Będę się starał siedzieć w miarę nieruchomo. Spoko, spoko, spoko. Nie szura?
A widzisz, czyli co, jakieś tam cięcie będzie, ale no to co zrobić, to się od razu nie, tak.
Cięcie będzie. Zawsze jest cięcie. Czy nie?
Kalapcik jakiś musi być zawsze, no, spoczko.
Czy wszystko longiem? I gramy longiem.
Właśnie, jak to? Tak próbujemy, tylko zobaczymy.
Jak się reaguje na tabliczkę XD?
To jest tak, googlujesz. Googlujesz co? O co chodzi? Ale jest przynajmniej prawidłowe XD, bo jeszcze czasami są to takie małe X, małe D.
Ja robię zawsze z małego i małe X, małego D.
Tak?
Jestem stary.
Nieważne, nie, czekaj, cięcie, nie, to super, wiesz.
<laughs> Ja tak do końca nie rozumiem, czym jest XD. Nie no, rozumiem.
To jest, czekaj, nie, Karol, ja ci wytłumaczę, Karol,
Wiedziałem, że teraz będą młodzi ludzie próbowali mi wytłumaczyć, czym jest XD.
Odwrotnie. <laughs>
Karol, bo to chodzi o to, że tak bardzo się śmieję, że twoje oczy robią X, a twoje usta robią D.
Tak. Aha, to o to chodzi, to ja źle rozumiałem. Myślałem, że to jest jakaś czapeczka i...
Nie, no tak.
A, w tą stronę, ja też się śmieję, ja też się zgrywam.
No? Okej, uff.
Uff, <laughs> to by mi tłumaczył.
Pogadajmy o tej Portugalii.
Ty byś mi tłumaczył. Właśnie możemy, jest w zapisie w ogóle kamera?
Pogadajmy o tej Portugalii.
Super, dobra. No to wróćmy do Portugalii.
Wróćmy do Portugalii. Było cudownie. No i tyle. Wszystko, że powiedziałem.
Tak.
Nie, żartuję.
Nie, mhm.
Było fantastycznie, ponieważ Portugalia jest krajem, który mi się najbardziej podoba, a wynika to z tego, że mam takie wrażenie, że im dłużej się po świecie jeździ, to wyrabia się takie myślenie o tym, czy jest jakiś taki kraj, jakieś miasto, gdzieś miejsce po prostu na świecie, w którym chciałbym zamieszkać. Oczywiście poza Polską, którą kocham najbardziej.
Oczywiście, dobra odpowiedź.
Oczywiście. I z wszystkich miejsc, w których byłem, Portugalia mi się po prostu podoba najbardziej. Nie wiem czemu. Znaczy, nie ma jakichś takich jasnych wskazań, no bo ktoś powiedziałby, no ale nie wiem, to może nie wiem, Stany albo Australia, akurat w Australii nie byłem, ale jak wiesz, jakieś takie egzotyczne super miejsca, nie Portugalia, która jest 4 godziny lotu z Warszawy.
Też... Mhm.
Ale tam po prostu wszystko mi się podoba. Jedzenie mi się podoba, układ miasta mi się podoba, mentalność ludzi mi się bardzo podoba, jest kapitalna.
O, to istotne.
Portugalczycy nie są tacy przegrzani jak Hiszpanie.
O, okej.
Bo Hiszpanie są dużo bardziej hop do przodu i tak jak Włosi. Oni są bardziej wylewni, a Portugalczycy są bardziej wylewni niż my, ale nie są aż tak bardzo.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że oni mają taką ukrytą polskość w sobie.
<laughs> Mają sobie zakamuflowaną opcję polską.
<laughs> Zakamuflowaną, delikatną polskość.
No okej.
Oni, no bo Portugalia była potęgą dawno, dawno temu, kolonialną i wydaje mi się, że po prostu oni mają taki sen o tym, że kiedyś byliśmy wielcy, a teraz mamy tylko Cristiano Ronaldo.
Chyba dobrze. Jasne. No, <laughs> okej.
I też jest spoko. I też jest spoko.
Okej, i też jest spoko, no zawsze Cristiano.
No.
Francesinha, dobrze kojarzę?
Francesinha, tak.
To jest najbardziej, jak to był tytuł, nie, najbardziej kaloryczna?
No, czy ja nie wiem, czy ona jest najbardziej kaloryczna. To był tytuł na YouTubie.
Nie, nie sprawdzimy tego, ale to był kawał kanapy.
To był tytuł na YouTubie.
To był...
Zjadłeś w końcu całą?
Tak, oczywiście.
No dobrze.
Jest przepyszna, absolutnie. Ona jest do dostania głównie w Porto.
Mhm.
Pewnie w innych miejscach w Portugalii też, bo niby to jest kanapka, w sensie można ją zrobić wszędzie, ale jest do dostania głównie w Porto, ona się z Porto kojarzy.
O.
Jest mięsna, bardzo nawet, a jest przepyszna.
Super. Zostawiając na chwilę, albo już, no dobra, Portugalia.
Nie, nie zostawiajmy. Nie zostawiajmy.
Zostajemy w Portugalii, dobra.
Nie zostawiajmy w Portugalii, nie?
Słyszałem, że Lizbona jest jednym z piękniejszych, jedną z piękniejszych, wygodnie ci?
Nie wiem, jak siedzieć. Jest, zastanawiam się jeszcze, jest git.
No, jak coś, to w razie czego możemy się zmienić. Bo tutaj się na pewno się dobrze czułem.
<laughs> Nie, jest super, po prostu, czy mam siedzieć bardziej do was, czy jest git?
Jest okej w miarę? No wiesz co, może do mnie, jak chcesz.
Okej.
<laughs> Powiedz mi trochę o Imponderabilii, bo to jest bardzo, w mojej opinii, ciekawe przejście u ciebie z rozmów, czy z charakteru kanału, którego odcinki trwały kilkanaście minut, jeżeli dobrze kojarzę, max, do takich rozmów z prawdziwego zdarzenia.
<laughs> No. Mhm. Mhm. To jest tak.
Nie umniejszając poprzednim formom oczywiście.
<laughs> Jasne.
<laughs>
To jest tak, że
My mamy krótszą, no wiesz.
ja wiem.
No, nie da się tak od razu.
Ja miałem dawno temu, dawno temu, jak sobie myślałem o tym jeszcze, że chciałbym pracować może kiedyś, hipotetycznie, bardzo hipotetycznie w telewizji, to myślałem o tym, że chciałbym robić coś takiego, w sensie talk show, w którym rozmawiałbym lekko, dość krótko i zabawnie z moimi hipotetycznymi gośćmi.
Mhm. Mhm.
Ale im stawałem się starszy i im bardziej się przyglądałem tej całej i telewizji, no bo tam przez chwilę pracowałem i temu, co w internecie się klika, bo tak można powiedzieć, to doszedłem do wniosku, że chyba to jednak nie jest tak do końca ta formuła, która mi obecnie pasuje.
Mhm.
I dużo bardziej, no bo ja staram się zawsze robić, przez wszystkie lata starałem się robić takie programy, które sam bym oglądał.
Okej.
Od samego, samego początku.
To uczciwie.
Uczciwie. I nawet jeżeli to jest całkiem czasem trudne, jak muszę sam na siebie patrzeć przy montażu, wiesz.
No.
Ale w pewnym momencie stwierdziłem, że ja jako odbiorca naprawdę wolę poświęcić czasem dużo więcej czasu, żeby posłuchać kogoś, kto mnie interesuje, w jakiejś formie, na przykład podcastu, no bo tak rozumiem też imponderabilia, niż oglądać kolejną talk showową papkę, która jest nastawiona na tytuł, kontrowersję i trochę pusty śmiech. W sensie ja tak to w pewnym momencie odczułem. I ponieważ zacząłem sam mniej oglądać amerykańskich late night hostów i amerykańskie programy typu late night, stwierdziłem, że chyba to jest, że jeżeli sam do końca siebie nie widzę w tej formule, bo formuła jest okej, ale ja sam siebie do końca w niej nie widzę, no to stwierdziłem, że pójdę w tą stronę i zobaczymy, jak będzie.
To ładnie tak dyplomatycznie powiedziałeś pod koniec, bo już się bałem, że powiesz teraz to już gardzę tymi talk showami. Ja chciałem z tobą pogadać trochę o tym.
Nie, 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 absolutnie nie gardzę, nie.
To dobrze, ale nie w razie czego wiesz, no.
Nie gardzę talk showami, po prostu ja w pewnym, tak jak przez wiele, wiele lat byłem przekonany, że to jest coś, w czym się sprawdzę.
To to.
Tak, teraz musisz to robić już ty, przykro mi.
Okej, no dobrze, to jak już jestem namaszczony, to muszę sobie zapisać.
Tak. Masz kubek.
Mam kubek, no to już jest, wiesz, to już jest dobry początek.
A w moim w ogóle...
Możemy.
Zdrówka. Ubił się ten.
Ząb?
Jeden ząb, no.
No widzisz.
Nie, nie ząb, co ja mówię, nie ząb, pardon. Końcówka ogona. Powaliło mi się, tak.
Końcówka ogona się ubiła.
Aha.
No wiesz, bo u Craiga się ubiło ząb, miał złoty.
U niego się ubił ząb, tak, u mnie się ubiła końcówka ogona.
Nie śmieję się z Craigiem, to też jest spoko, nie? Jak to
Także ludziom, którzy się ubijają kawałki tego kubka, już koniec kariery wróży. <laughs> Ej, publiczność się bawi świetnie, zobacz, jak biją brawa.
Tak, tak, popatrz. No, jest okej, jest okej.
<laughs>
I to jest piękne, bo to jest serca. To jest serca.
To jest serce i to jest naturalne.
No i dlatego się obróciłeś.
To jest w pełni naturalne.
Ale jesteście, jesteśmy. Jest okej. <laughs> Teraz ty im pobij. Jest 1-1 teraz. Powiedz mi, kurczę, jak to jest rozmawiać z takimi tuzami aktorstwa, jak na przykład z Anną Dymną, bo twoi goście są bardzo różnorodni.
O! Mhm. Ciężko strasznie.
Mhm.
W ogóle mam wrażenie, a mam bardzo małe doświadczenie w rozmowach z aktorami, konkretnie z aktorami, że zrozumienie tego, jak aktor myśli, jest przynajmniej dla mnie dość trudne.
Mhm.
I z Michałem Żebrowskim rozmawiało mi się fascynująco, ale czułem, że strasznie muszę się wkręcić, żeby zacząć nadawać na podobnych chociaż falach. Z Anną Dymną podobnie, a to są już dwa też różne pokolenia aktorów w ogóle.
Mhm.
Więc to jest super. Ja w ogóle bardzo bym chciał rozmawiać z aktorami i próbować trochę bardziej zrozumieć to, jak oni myślą o sobie, o swoim zawodzie i o tym, co robią, ale widzę, że to jest strasznie daleka droga i mam tego pełną świadomość. W sensie to już mi przyszło do głowy po rozmowie z Michałem Żebrowskim, że no ja nie jestem aktorem i ewidentnie oni myślą w jakiś inny sposób.
Też sposób wysławiania, prawda? Jak aktor, na przykład, nie wiem, mnie to uderzyło, jak Anna Dymna, jak mówi tak, super jest taka dykcja, cicho, ale jak wyraźnie, nie?
Że mówią bardzo dokładnie. A ona mówiła tak super cichutko w ogóle do mikrofonu. No.
No, to jest klasa. A kojarzysz?
A nie jak mumble rap, jak my.
Mamy to, w ogóle nie wiem, czy cokolwiek wyjdzie. Ale na razie ktoś tam zareagował, przynajmniej jak się odwróciłeś, to znaczy, że jeszcze są z nami. Kojarzysz na przykład Annę Dymną ze Znachora? Kojarzysz te stare filmy?
Widziałem Znachora, ale to wow, dawno temu w telewizji.
Widziałeś Znachora? No temu, bo nawiązuję do tego, bo mi się przypomniało, jak to jest ulubiony chyba film mojego taty.
Mhm. Mhm.
Co święta wielkanocne gdzieś tam jest puszczany. Tak samo jest, wiesz, wzruszający moment zawsze. Masz takie filmy, do których wracasz? Jak ten na przykład, nie mówię, że takie, wiesz, z innej epoki, ale...
Jeden czy dwa. Moja żona wraca notorycznie do Władcy Pierścieni.
Mhm. O, klasa. To jest klasa.
Ona obejrzała Władcę Pierścieni prawdopodobnie więcej niż 20 razy i to rozszerzoną wersję, przysięgam. Ona sobie puszcza Władcę Pierścieni, to nie jest w ogóle żart, ona sobie puszcza Władcę Pierścieni jako tło.
Mhm. O.
Jak ludzie sobie puszczają muzykę z Władcy Pierścieni jako tło, na przykład do pracy, to ona sobie puszcza film jako tła.
Bitwy na przykład. Mi się tak motywuje, nie?
Bitwy?
Bitwy na przykład, w kółko bitwy z...
Ale nie, ona puszcza cały film.
Cały film? O kurczę.
Cały film i to rozszerzona wersja, bo są wszystkie na Netflixie.
Reżyser, okej, wow.
I puszcza sobie całą wersję, więc na przykład jak ja przychodzę do domu, ona coś tam klika, jest, nie wiem, godzina 15, pracuję, pracuję.
Ja wychodzę, żeby coś porobić, wracam, jest godzina, nie wiem, 22, 20, 23 i tak jak byłem w domu i ona zaczynała pierwszą część, tak jak wracam, to jest tam połowa trzeciej części. I to cały czas tak sobie leci ciurkiem. Ja pytam, oglądasz? No tak, słucham już tak 20, 20 raz Władcę Pierścieni. Ale ja mam ze trzy filmy, tak myślę. Na pewno bardzo lubię Donnie Darko.
Mhm.
Film, który bardzo polecam wszystkim, którzy wewnątrz są jeszcze zbuntowanymi nastolatkami, którzy wierzą, że są jedyni pod słońcem. 25 godzina to jest też film, który bardzo, bardzo lubię i też go bardzo polecam. Wydaje mi się, że do tych dwóch najczęściej wracam. A i jeszcze Wielkie Piękno lubiłem. Znaczy lubię dalej.
No, taki plastyczny, ładny jest ten film. Mm.
Plastyczny, ładny i on to jest takie marzenie, które oczywiście nigdy się nie spełni, o tym, że będę bogatym autorem, który będzie czerpał profity z jedynie wydanej książki 20 lat temu, ale wewnątrz będzie smutny, ponieważ cały czas nie osiągnął szczęścia tak do końca, więc to będzie takie, to będzie jak w tym żarcie, że wiesz, że pieniądze szczęścia nie dają, ale lepiej się płacze w Ferrari, wiesz, to.
Tak. Okej. Okej. To jest dobre podsumowanie. Jeżeli się zgodzisz, lepiej się...
Lepiej, a gorzej się płacze się gorzej w Taxify'u o 2 w nocy.
No tak, szczególnie jak nie masz pieniędzy, nie? I cię już wyrzuca goś z tego.
Tak.
Co powiesz jeszcze na pytaniowy ping-pong?
No, pytaniowy ping-pong?
Tak, to jest dużo P, ale co ty na to?
A jak szybko muszę odpowiadać? A nie, czy coś zadajemy sobie nawzajem pytania?
A, jak chcesz.
Czy ja mam odpowiedzieć pytaniem na pytanie?
A jak chcesz mi jakieś zadać, ja jestem mało kompetentny, ale nie, ty odbijasz piłeczkę odpowiadając, ale jak chcesz mi coś zadać, może być jak najbardziej. Tylko się nie przygotowałem, ale bez problemu.
A, okej, no dobra. Dobra, w porządku, git, okej.
Okej. Karolu, wychodzisz na dwór czy na pole?
Na zewnątrz.
Widzisz, to ja tak jak ja, bo jestem z Rzeszowa, więc wiesz. Więc wychodziłem na pole. Teraz jest z zewnątrz, wiesz, na dwór jeszcze jest tak trochę tam pretensjonalnie, mam nadzieję, że się nie obrażą warszawiacy. Postać współczesna lub historyczna, z którą chciałbym porozmawiać, to? W sensie ty, nie ja. Masz kogoś?
Jest strasznie dużo takich postaci. Pierwszym przyszedł Craig Ferguson, no bo patrzę na kubek, więc jakby.
O, widzisz, dobra, to jakoś się we trzech może ugadamy, jak się uda.
No, może się uda.
Twój ukryty talent.
Mam strasznie długie. Nie, nie mam pojęcia, teraz chciałem jakoś śmiesznie odpowiedzieć.
<laughs> Strasznie długie, nie, czekaj, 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 było dobre. Mam strasznie...
Mój ukryty talent? Nie mam ukrytego talentu. Ja wszystkie moje talenty już sprzedałem, już wszystkie, nie mam więcej.
Wypstrykałeś się z talentu.
Wszystko pokazałem już, nie mam nic, nic, nic nie mam więcej.
Okej, nie, ale jest nieźle. Jest nieźle. Masz jakąś piosenkę z gatunku Guilty Pleasure, którą uwielbiasz?
Nie mam guilty pleasure, ale piosenkę, którą mi Spotify w zeszłym roku pokazał, że najczęściej odsłuchałem, to jest strasznie fajne, jak po roku sobie można zobaczyć, słuchasz, słuchasz muzyki przez cały rok i potem ci mówi, tej słuchałeś najczęściej, i potem jest takie wow, naprawdę?
Tak.
I to jest Fashion Killa właściwie, A$AP Rocky i Rihanna śpiewali taką piosenkę i to jest piosenka, którą przejechałem cały zeszły rok.
Chwila, okej. Wchodzi. No, dobra, to zapamiętamy. Słowo, którego nadużywasz. Wow, wow.
Wow, to dwa słowa, czy się liczy?
Nadużywasz słowa poezja. Super.
<laughs>
<laughs> Suchar, który mnie śmieszy.
Może być żart.
O Jezus.
Masz coś takiego?
Ja mam strasznie... Nie mam żartu, który mnie śmieszy takiego, ale czasem jak... W sensie ja czasem używam tych takich tekstów, które są już totalnie out of date, w stylu, wiesz, chyba ty, albo wiesz...
Cały czas jest spoko, that's what she said, wydaje mi się wciąż. Chyba że już się to wkurza.
No nie jest w ogóle, co ty, ty jesteś już stary.
Nie jest już spoko?
To już totalnie nie jest śmieszne.
A, nie pierwszy raz to dzisiaj ktoś powiedział.
Ale ja tego czasem używam, ponieważ uważam, że mogę. I moi studenci słuchają i też nie wiedzą, o co chodzi.
Okej, to jest to. I też nie wiedzą, ale my wiemy.
Tak.
Dobrze. Jeszcze jedno, dobra, niech będzie. Piłka nożna czy kurczak z rożna?
Piłka nożna, bo prawie nie jem mięsa już.
Dobrze, okej. Prawie nie jesz już mięsa, tak?
Prawie nie jem mięsa.
Właśnie, wyglądasz tak, wiesz, fit.
Francesinha to był wyjątek.
Francesinha to był wyjątek.
Nie, naprawdę, moje jedzenie mięsa
Mhm. No, okej, dobra.
moje jedzenie mięsa to jest wyjątek praktycznie tylko do nagrań nienasyconych. Mhm.
Czy można powiedzieć, że gdybyś nie nagrywał, to.
No, to bym nie jadł prawie w ogóle, no.
Okej. Chcesz jakiegoś owocka? Bo już powoli kończymy.
Co, owocka?
Proszę bardzo.
A co mogę zrobić z owocami? Zjeść go? Mandarynkę.
Możesz, co tylko chcesz.
Mandarynka będzie łatwa do zjedzenia.
Okej.
O.
Chcesz zakończyć niezręczną ciszą?
No, będę obierał mandarynkę. A można dyszeć podczas niezręcznej?
Mhm. Karol Paciorek, moi drodzy, Karol Paciorek. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dzięki.
<laughs>
Możemy, wybierasz dla mnie też? Dobra, dzięki serdeczne.
Nie, obieram, oczywiście, że tak.
Okej.
Ale kamery jeszcze działają. Tak naprawdę, drodzy Państwo, to nie jest koniec.
Jeszcze działają. Nie, my nagrywamy dalej.
To nie jest koniec.
Problemu.
Teraz będzie ta część programu, której nie będziecie mogli zobaczyć ani na YouTubie, ani na żadnej płatnej platformie. Teraz będzie ta część programu, w której przekleństwa nie będą wypikane i tylko ci, którzy znaleźli się na widowni, mają okazję zobaczyć to, co tutaj będzie się działo.
Czyli 4000 osób.
Także, czyli 4000 osób. Także jeżeli chcecie uczestniczyć w kolejnych nagraniach tego programu, to musicie wysyłać wiadomości prywatne na Snapchacie <laughs> do Kacpra. Czy nie?
Okej. No, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej. Kurczę, ale sprytnie wziąłeś, żeby nie wcisnąć dłoni teraz. A wybieraj sobie, mamy czas.
No będę sobie obierał.
No, już to.
No już muszę ją brać.
Nie, no teraz na spokojnie. To wziąłeś taką... Jak ci idzie?
Jest jedna na ręku.
Patrz, ale nagrywają to, to jest, wiesz, to jest szacunek.
To jest piękne. Zawsze trzeba nagrywać do końca.
No, ale ładnie pachnie już teraz, nie wiem, czy telewizowie to łapią, ale...
Czy telewidzowie wyłapią, jak pachnie mandarynka? Widzę, że pan nowy w telewizji.
Wydaje mi się, że może sobie... <laughs>
<laughs> A tak poważnie, ale poczekaj.
Ale będzie kiedyś taka chyba, no.
A chciałbyś pracować w telewizji? O!
Teraz mi się wydaje, że tak, ale...
Karol Paciorek Show, część druga.
No, dawaj, dobra, nie, wydaje mi się, że tak.
<laughs> No?
A rozwinąć jakoś?
No?
Kurczę, wydaje mi się, że tak serio.
Wydaje ci się, że tak? Serio? Okej.
Mhm.
A miałeś jakąś styczność?
Natomiast nie miałem styczności oprócz naszej szlachetnej telewizji.
To znaczy? A, znaczy tej. A, okej.
Uniwerek TV, tak, TV, TV, zangielszczam, już mnie zabiją mnie.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o taką telewizję, nie chcę powiedzieć z prawdziwego zdarzenia, bo to jest prawdziwego zdarzenia, ale taką komercyjną, no to jeszcze nie.
Prawdziwą? Okej.
Więc nie wiem, czy mi nie zmienię tak jak ty może troszeczkę. Ale nie wiem, mi się wydaje, kurczę, wiesz, że mało jest tych programów talk show wciąż, nie?
Jak ty to widzisz?
Ja się nad tym zastanawiałem jakiś czas temu, jak to jest z programami talk show w Polsce.
Mhm. Mhm.
No bo był tak, jest Wojtek Jagielski na Superstacji nadal, jest Kuba Wojewódzki nadal, był Szymon Majewski, no i to chyba tak naprawdę tyle z takich komediowych talk showów.
Szymon. Tak.
Ja mam wrażenie, że to jest trochę tak, że my nie mamy, mamy deficyt celebrytów. Jeżeli jest potrzeba, żeby produkować co tydzień odcinek, w którym będzie dwójka gości, to bardzo szybko taki program wyprztyka się z gości.
A, widzisz. Mm. Fajnie byłoby, jakby był pojedynczy, może jeden gość, tylko wtedy musiała być pewnie dłuższa rozmowa. Ale wiesz, na Instagramie jest sporo celebrytów, słyszałem. Jak powyżej 1000 to już nie jest celebryta? A ja mam tam 200.
Ale właśnie o to chodzi, że to są tacy celebryci, którzy właśnie są z Instagrama i oni by... Znaczy, ja rozumiem, widzisz, żeby program się udał, niestety, żeby program typu Late Night Show się udał, potrzebny jest nie tylko prowadzący.
Jakiś Instagram show. <laughs> Mhm. No, jasne.
To jest ten problem. Potrzebni są goście, którzy będą chcieli wejść w tą formułę, którzy będą chcieli się bawić tym programem, którzy nie będą mieli takiej spiny w dupie, że o nie, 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 o tym nie rozmawiamy, wiesz, jest lista tematów, których nie poruszamy, albo nie, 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 to są challenge, których nie robimy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm.
I tak, i w Stanach tych gości jest więcej.
Będę wyglądał głupio, coś tamtego, nie? Znaczy ja już nie mam tego problemu, ale tak, ja wychodzę z linii.
A tutaj jest ich mało.
Tak, więc kurczę, no to daje do myślenia, ale wiesz co, wydaje mi się też, że to nasze pokolenie nie ma takiej różnicy między nami już dłużej. Już się trochę wychowało na Tonight Show, czy wiesz, na takich, jako odbiorcy, wydaje mi się, że odbiorcy by byli, tylko pytanie, czy możemy zrobić coś, coś zaoferować, czy jest coś do zaoferowania z tym, mówisz, z tą...
Nie ma.
Kurczę, nie mogę się skupić, jak to chciałem, fajnie. Dobra, <laughs> dobra. No, tak mi się wydaje, zobaczymy co z tą telewizją, w sensie bez presji, nie?
Bez presji.
Bez presji. Dobrze.
To chyba możemy kończyć.
No, to jeszcze raz, Karol Paciorek, moi drodzy, Karol Paciorek.
Dziękuję, dziękuję.